Jaskrawy strój jest gotowy. Pomaluj lalkę na żółto. Oh. Dodaj zabawne oczy. Zrób wysoką fryzurę. Potnij warkocz. Wymieszaj z klejem. Co za wspaniałe włosy! Marge ma na sobie zieloną sukienkę z czerwonymi koralami. Marge Simpson, witaj w Lalilu! Marge jest świetną gospodynią domową. Dziś jest ważny dzień. Musi przygotować się do konkursu. Nasza kandydatka twierdzi, że jest najlepszym cukiernikiem w Springfield. Pięknie pachnie. Proszę, siadaj, spróbuj. O, lubię taką pracę. To lepsze niż naciskanie przycisków w elektrowni. Proszę, jak smakuje ci ta eklerka? Jest pyszna i słodka. Zjedz jeszcze jedną. Nie mogę zjeść tego wszystkiego, mój żołądek zaraz pęknie. Ciasta znikają jeden po drugim. A może to? Jeszcze jeden gryz. A, pomocy! Potrząśnijmy smartfonem. Hej, co z głową? Nadszedł czas, by popracować ze sprayem. Mamy dodatek do rodziny Simpsonów. To Bart. Jego fryzura jest wyjątkowa. Odetnij włosy i zanurz je. Hej, kocham ten bałagan. Czas, żeby dzieciak się ubrał. Niebieskie szorty? Oto koszulka. Nie, nie chcę koszulki. No cóż. Niebieskie trampki ze skarpetkami? Oczywiście, ten dowcipniś złapał swoją ulubioną procę. Hej wszystkim, to Bart. Oto jestem. Mój sekretny domek na drzewie jest idealny na wymyślanie figli. Ha, mam jeden pomysł. Uważaj, Homerze. Twoja kolej. Homer! Homer! A co? Kto to? <laughs> No dobrze, położę się opalać, inaczej ciasta Marge nigdy nie zostaną strawione. Homer! Co za próżniak! A, zostałem przyłapany. Może to moje sumienie? Homer, podciągnij spodnie! O nie, Marge! <laughs> Fotel jest wolny. Zjem, kiedy zaplanuję nowy żart. Ciało lalki wleciało do naszego warsztatu. Utwórz fryzurę ze stożków z plasteliny. Pomaluj na żółto. Teraz nasze włosy mają teksturę. Obrysuj wyraziste oczy. Kilka szwów. I strój jest gotowy.
Thank you.
Ma wygodne trampki na stopach. Wiernym towarzyszem dziewczyny jest książka. Biblioteka jest ulubionym miejscem Lisy. Jakie to ciekawe! Potrzebuję więcej książek. Więcej! Mogę coś przegapić. Dlaczego biblioteka zamyka się tak wcześnie? Będę musiała zabrać to wszystko do domu. A, nic nie widzę. A! Półki upadły jak domino. O, przepraszam. Muszę lecieć. Wow, to miejsce i tak wymagało sprzątania. Jasne. Ugnieć nieco gliny. Zrób kota. Nasza śnieżynka potrzebuje łap. Skręć podstawę z drutu. Nogi są na swoim miejscu i oczywiście długi ogon. Namaluj detale. Szyja ozdobiona jest obróżką i koralikami. Ale fajny kot. Ta szalona kotka myśli tak samo. O, dlaczego ma tyle zwierząt? Moje słodkie zwierzaki. Dokąd idziecie? Wracajcie szybko. Ta pani musi lepiej pilnować swoje zwierzątka. Dzień dobry, pani. O, czy to twój kot? Nie, nie wydaje mi się. Wyszedł z twojego podwórka. Weź go, mam dużo kotów. Chodź tu, będziesz pod moją opieką. Pomocniku świętego Mikołaja, poznaj nowego przyjaciela. Ten pies chyba jest zszokowany. Baby LOL Sisters zmieniły się w magii. Magiczne czyszczenie. Zrób specjalną fryzurę. Narysuj zaskoczone oczy. Potrzebujemy smoczka, inaczej będzie płakać. Ubierz ją w niebieskie śpioszki. Dziecko nie umie jeszcze chodzić, a już robi figle. Marge postanowiła zająć się domem. O, spójrz na LaLiLu, kochanie. A oto kot. Długo patrzył na smoczek. O nie! Zabrał go.
Maggie, co ci mówiłam? Gdzie jest twój smoczek? A, znowu go nie ma. Zbankrutujemy, jeśli to się będzie powtarzało. Muszę iść kupić nowy. Maluch chętnie podróżuje, zwłaszcza do takiego sklepu. Pomożesz nam znaleźć smoczek, panienko? Jasne. Co za słodziak. Podoba ci się? Fuj! Ach, jest wybredna. Ojej. Wow, to taki, jaki mieliśmy wcześniej. Dziękuję. Maggie i Marge wróciły do domu. Koniec płaczu. A oto kot. Teraz brakuje mu zębów. Skąd masz następny? Maggie, doprowadzasz mnie do szału. O, koraliki się przydadzą. Im większe, tym lepiej. Pomaluj wszystko na brązowo. Dodaj pyszny lukier. Posypka jest na wierzchu. To całe pudełko pączków. Homer będzie szczęśliwy. Elektrownia jądrowa jest niebezpiecznym miejscem pracy. Częściowo dlatego, że Homer pracuje jako inżynier w sterowni. Haha, dzisiejszy lunch jest dobry. Pudełko pączków. Ale piękny dzień. A, ale mi niewygodnie. Dlaczego nie postawią mi sofy? Będę musiał wszystko nosić sam. O, nieźle. Mój ulubiony utwór. Po takim obiedzie drzemka jest koniecznością. Ale ciężko pracuję. Jest pożar. Cały personel panikuje. Ogień, ratujcie się! Homer nie dba o bezpieczeństwo. Jest szczęśliwy tam, gdzie jest. Przetnij blok styropianowy na dwa półfabrykaty. Oklej fioletowym papierem piankowym. Zanurz końcówki pałeczek w farbie. Mamy 4 nogi. Koraliki są dla lepszego odbioru. Tak, jest gotowe. Nie ma ekranu. Połącz przewody. Przyciski i głośnik są na swoim miejscu. To najlepszy mebel według Homera. Oczywiście spędza wszystkie wieczory oglądając telewizję. Kochanie, śpisz? Co? Cii, oglądam mecz. Mijają dni, pory roku, zainteresowania. Hobby się zmieniają, ale telewizor pozostaje stałym przyjacielem Homera.
Tata w końcu zasnął. Mogę włączyć kanał naukowy. Lisa, oglądam, nie waży się tego wyłączyć. Tatusiu, spałeś. Oderwij wzrok od ekranu. Nikt nie może mi zabrać ulubionego telewizora. Zróbmy pomocnika świętego Mikołaja ze szpilek i modeliny. Dodaj źrenicę. Psy nie rozpoznają swojego przywódcy. No tak, brakuje brązowego futra. Tak lepiej. Ulubiony pies znów cieszy Simpsonów. Podczas gdy Homer chrapał na kanapie, jego pilot był na podłodze. To dobra przekąska dla psa. Pomocnik świętego Mikołaja wąchał dziwną kość z ciekawością. O nie, natychmiast postanowił zakopać ten skarb na podwórku. Homer obudził się i poczuł, że coś jest nie tak. Pilot, gdzie on jest? Czy wiesz, gdzie się podział? Nie? Rodzino, spotkanie awaryjne. Gdzie jest pilot? Homi, poszukaj go sam. Jak do tego doszło? Pies zlitował się nad Homerem. No nie, jak go znalazłeś? Dobry piesek, dobry. Stara deskorolka przybyła do Lalilu w celu ulepszenia. Twórz nowe neonowe nakładki. Dodaj parę kół. Napraw rurki. Ulubiony nadruk Barta jest na dole. Wygląda onieśmielająco. Wszyscy znają tego chłopaka. Wjechał z pełną prędkością na szkolny korytarz. Ale fajnie. Czas zjeść i się naładować. Skórka od banana. Rzucę ją tam. Ruszajmy robić nowe sztuczki. Bart jeździł po szafkach, ale ostatecznie poślizgnął się na własnej skórce. I przewrócił swoją nauczycielkę. A, moje teczki! Wszystkie moje papiery! Ups. Bart, zostajesz po szkole. To jest zawstydzające. Nie będę już rzucał bananami. Tak, gotowe. Przeprosiny przyjęte. Przygotujmy ramki. W każdej rodzinie jest rodzinne zdjęcie. Wyglądają na idealną. Ale tylko na zdjęciu. Simpsonowie przyszli na sesję. Ich fotograf już czeka. Spóźniają się. No to jesteśmy. Cała rodzina.
Dobrze, stańcie przed tłem. Ustawcie się. Bart, przestań! Liso, przesuń się. Marge, twoje włosy mnie zasłaniają. Ach, dlaczego nie możecie normalnie się ustawić? Gotowi? A, ugryzł mnie! Zabierz zwierzaki! Albo weźcie je do zdjęcia. Lisa i Bart nie mogą się uspokoić. W porządku. Łatwiej jest pobrać zdjęcie z internetu. Kilka kliknięć w Photoshopie i gotowe. Wasze zdjęcia. Wow, jesteś profesjonalistą. O, to my. Ech, udało się. Powodzenia, idę na przerwę na kawę. Dzięki, kolego.